Witam Państwa na kolejnej audycji, którą zatytułowałem Zakazana Astronomia. W pierwszym odcinku tej miniserii dowiemy się szokujących, niesamowitych faktów z dziedziny astronomii, faktów, które są całkowicie pomijane w podręcznikach akademickich oraz popularnych. Dowiemy się z tej audycji, jaka jest prawdziwa wielkość Ziemi z Księżyca oraz co tak naprawdę widać na Księżycu, czy tam nie ma widoczności gwiazd oraz wielkiej, pięknej, kolorowej Ziemi. Skorzystamy z książki wydanej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku pana Smitha, nauczyciela akademickiego oraz ze szkół podstawowych w Nowym Jorku. Skorzystamy z informacji pana Smitha z tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku z książki pod tytułem Astronomia popularna. Pan Smith był ważną osobą w szkolnictwie Nowego Jorku tamtych czasów. Już teraz z góry mówię, że będzie niesamowicie ciekawie. Zapraszam Państwa na tę fascynującą audycję. Na pierwszej planszy widzimy Księżyc, tak jak go widzimy realnie z Ziemi, na Ziemi, oraz Ziemię, tak jak powinniśmy ją widzieć, patrząc z Księżyca na Ziemię. Stosunek wielkości jest szokujący. Wielkość Księżyca widziana z Ziemi to jest jeden, wielkość Ziemi widziana z Księżyca to jest trzynaście, czyli trzynaście razy jest większa Ziemia widziana z Księżyca niż Księżyc widziany z Ziemi. Na tym krótkim fragmencie filmiku widzimy realną wielkość Księżyca oraz pokazujemy, jaka powinna być Ziemia widziana z Księżyca. Także to są wartości szokujące. Ta Ziemia jest trzynaście razy większa niż Księżyc.
Teraz mamy stronicę książki, właśnie pana Smitha, Astronomia popularna. W środku widzimy liczbę. trzynaście razy jest Ziemia większa widziana z Księżyca. Co nam pisze Wikipedia? Wikipedia pisze, że Ziemia widziana z Księżyca jest trzy przecinek siedem raza większa. Tylko. Natomiast tamta informacja podana w, w książce wydanej w Nowym Jorku mówi, że Ziemia jest większa trzynaście razy. A więc widzimy kłamstwo w Wikipedii. Te zdjęcia, które Państwo widzą, później po pokazaniu tego przeglądu zdjęć zaopatrzymy te zdjęcia w realny, w realny widok Ziemi widziany z Księżyca. Są to zdjęcia oryginalne z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego siedemdziesiątego roku. Jedno zdjęcie japońskiego lądownika, który pokazuje, jaka jest Ziemia malutka. Wystarczy, patrząc na te zdjęcia z, z zamieszczoną wielkością Ziemi, wystarczy tylko pomierzyć linijką wielkość na ekranie, pomnożyć razy trzynaście i wyjdzie nam, jaka powinna być naprawdę Ziemia widziana z Księżyca. Lądownik japoński pokazuje malutką Ziemię. Pokazujemy teraz proporcjonalnie prawdziwą Ziemię, jak ona powinna wyglądać ze zdjęć tego lądownika. Wniosek jest taki, że ten lądownik nigdy nie był na Księżycu, wszystko jest fotomontażem. To, co pokazuje nam agencja japońska, amerykańska, to jest wszystko fikcja i fotomontaż. Wystarczy na ekranie telewizora, na ekranie komputera wziąć linijkę do tej wielkości pokazywanej nam przez zdjęcia oryginalne oraz pomnożyć tę wielkość razy trzynaście.
Na końcu jeszcze raz przypominamy Wikipedia trzy przecinek siedem, a ta książka amerykańska z dziewiętnastego wieku trzynaście razy większa jest Ziemia widziana z Księżyca. A teraz następna rewelacja. Z tej samej książki korzystamy i pokazujemy stronę, na której jest napisane, że powinny być pięknie widoczne gwiazdy z Księżyca, patrząc w stronę odwrotną niż Słońce. Czyli patrząc w Słońce widzimy jasne niebo, a patrząc w stronę odwrotną Słońce, sto osiemdziesiąt stopni się odwracamy, widzimy wtedy czarne, przepiękne, gwiaździste niebo, kolorowe, gwiaździste niebo z gwiazdozbiorami i galaktykami. Rozpoczynamy ostatnią część audycji. Proszę Państwa, co wiemy? Wiemy, że Ziemia widziana, widziana z Księżyca jest około trzynaście czternaście razy, gdyż takie też są źródła, większa niż Księżyc widziany z Ziemi.
Czyli jest jeden, wielkość jeden to jest Księżyc widziany z Ziemi, a aż trzynaście razy Ziemia jest większa z Księżyca, widziana z Księżyca. Nie ma takich źródeł obecnie, które podają, że Ziemia jest trzynaście razy większa widziana z Księżyca. Tego nie ma. Tylko są informacje, że jest około trzy i pół, cztery razy większa niż Księżyc widziany z Ziemi. Ale to chodzi o trzynaście razy większy. Pokazywaliśmy stare zdjęcia z Apollo. Nakładaliśmy komputerowo zdjęcie Ziemi, jak to powinno wyglądać. Więc to są szokujące różnice. A teraz widzimy yy, gwiaździste niebo i tak to powinno wyglądać z Księżyca. Zaraz będzie film yy, krótki, następnie będzie pokazane yy, Hollywood kosmiczne, czyli NASA. Jak to w NASA pokazują ciągle i obsesyjnie czarne niebo widziane z Księżyca. To trzeba zobaczyć. Oni ciągle pokazują czarne niebo, a my udowodniliśmy dzięki starym podręcznikom do astronomii, pisanych przez słynnych amerykańskich astronomów w połowie dziewiętnastego wieku, że niebo na Księżycu jest gwiaździste. Z tym, że musimy patrzeć w stronę przeciwną do Słońca. Gdyż jak będziemy patrzyli w stronę słoneczną, to będzie oślepiające niebo, ale w stronę przeciwną będziemy widzieli czarne, gwiaździste niebo, tak jak, ja, tak jak to teraz widzimy. Także zapraszam na krótki pokaz.
Czarne niebo. Montaż komputerowy. Filmy NASA. Oszustwo, oszustwo, oszustwo. Kompromitujemy, proszę Państwa, całą tę oficjalną astronomię. Fakę astronomię. A teraz obowiązkowy orgazm. Ziemia będzie wyłaniała się zza Księżyca. Proszę popatrzeć. No oczywiście orgazm hollywoodzki. Czarne tło. Oszukane czarne tło. Tam widać cudowne gwiaździste niebo, jeśli w ogóle ten księżyc istnieje.
Just rear steering, Dave. Yeah. Okay, Joe, the rover handles quite well. Uh, we're moving, uh, I guess, an average of about eight kilometers an hour. It uh, negotiates small craters quite well, although there's a lot of roll. Uh, it feels like we need the seatbelts, doesn't it, Jim?
Oryginalny film NASA, Land Rover, rower na Księżycu, czyli ten pojazd księżycowy.
Yeah, really do. Well, it really, uh, really bounced, doesn't it?
I znowu czarne, ohydne tło. Proszę Państwa, to jest wszystko fake, to jest oszustwo.
Well, I think uh, it sort of, the rear end breaks out at about uh, ten to twelve clicks.
Widzimy z Księżyca, jeśli je-, jesteśmy na powierzchni Księżyca, widzimy wspaniałe, cudowne, gwiaździste niebo.
Roger, Dave. Sounds like it's uh, like steering a boat with the rear steering and rolling.
Na samym końcu audycji pokażemy, jak to powinno wyglądać. A to jest wszystko fake, to jest oszustwo.
Yeah, that's right. It sure is. Hey, there's a good impression right there. Look at that one, one, one close to us right now. Very fresh, angular rock. Some lighter alluvial material on the, uh, the south rim. Yeah, yeah, this is really, a really a rock and roll ride, isn't it? Never been on a been on a ride like this before, boy.
To powinno być wspaniałe, gwiaździste niebo.
I'm glad they got this great big picture taken with this thing.
A jest oszustwo, że jest niebo czarne.
Boy.
To jest oszustwo. Chwyciliśmy NASA na oszustwie.
Okay, Joe, you want to play us off, Saint George?
Taka jest prawda.
Guys, move on.
Dziękuję bardzo za au-, za wysłuchanie tej części audycji. Niestety tacy są Amerykanie. Przynajmniej ta oczywiście elita biznesowo-kosmiczno-naukowa. Oni, oni resztę mieszkańców planety traktują jak, można powiedzieć, no jak bydło, jak gorszych ludzi. A w szczególności dotyczy to Europy. Europa dla nich to jest skansen.
Jakieś królestwa tu były, jakieś małe państewka, to w ogóle jest skansen. Dziwaczne, dziwaczny kawałek świata. Traktują nas z pogardą. Oni publikują książki. Mówiliśmy na samym początku audycji. Pokażemy jeszcze raz. Publikują książki. Astronomia popularna. Profesor z Nowego Jorku opublikował książkę. Omawialiśmy tutaj, że Ziemia jest trzynaście razy większa widziana z Księżyca, że widać piękne, gwiaździste niebo i piękną, kolorową Ziemię z Księżyca, bo tam nie ma atmosfery. To wszystko pokazywaliśmy. No i oni to publikują, później zapominają, co opublikowali, później tworzą fikcję, no koszmarną fikcję, że jest czarne niebo, że Ziemia jest malutka, widziana z Księżyca. Pokazywaliśmy to na zdjęciach, oryginalnych zdjęciach NASA z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Zdjęliśmy to zdjęcie, nie będzie nam teraz przeszkadzało. Także oni, ta elita tak ma. Nie wiedzą, co publikują, zapominają, co publikują, myślą, że ludzie są um, idiotami, że nie znajdą źródeł, um, są pełni pychy, ta, te elity, gdyż sami Amerykanie są wspaniali, otwarci ludzie. Mam przyjaciół, Państwo też mają przyjaciół w Ameryce, także to są wspaniali ludzie. Podwójna okejka dla Amerykanów. Na koniec takiej uwagi mam. Ja pamiętam najsłynniejszego uczonego polskiego, sława planetarna z K U L-u, ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak, dyrektor biologii teoretycznej. On jeszcze miał wtedy wykłady, zajęcia dla doktorów. Już był mocno starszy, starszą osobą. To był wielki geniusz naukowy, wizjoner, genialny biofizyk, twórca biofizyki, współtwórca. Przepraszam, tam był taki uczony też węgierski, Szent György. I ksiądz profesor nawiązał do jego koncepcji i właśnie powstała biofizyka. I Amerykanie przyjeżdżali, dziwili się, że ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak no nie ma wielkiego instytutu badawczego, tylko dwa pokoje w Radomiu, tam mieszkał. Natomiast tutaj był jeden pokój, biologia teoretyczna na K U L-u. I teraz dlaczego, co ma tutaj piernik do wiatraka, za przeproszeniem, czyli co ma profesor, wielki profesor, genialny uczony, profesor Sedlak do tej audycji? Otóż Amerykanie stworzyli koncepcję pól morfogenetycznych. Sheldrake się nazywa ten uczony. Proszę Państwa, no to jest dokładna kopia koncepcji biofizyki księdza profesora Włodzimierza Sedlaka. To jest kopia. Ale tam nie ma żadnej informacji, że ktoś był twórcą, że ten pan Sheldrake, twórca tej koncepcji pól morfogenetycznych, że on korzysta, on po prostu zerżnął wszystko od księdza profesora. Po prostu. Także bardzo trzeba uważać na to, co Amerykanie mówią, co robią, co publikują. Oni publikują książkę, nie wiedzą, zapominają, że opublikowali. Także te elity są no, żałosne. To już są żałosne, cała planeta się z nich śmieje. Natomiast tytuł naszej miniserii jest bardzo adekwatny. Była taka słynna książka pana Cremo, Zakazana archeologia. Też wzbudziła wielką sensację, wtedy wzbudziła wielką sensację. On wydał też Zakazana Archeologia dwa. Także skorzystaliśmy z tego tytułu, Zakazana Astronomia, gdyż będziemy publikować tutaj takie informacje, materiały, zdjęcia, rysunki, ryciny, no, które są szokujące. Także sobie będziemy dalej wszystko omawiać w następnych częściach tego miniserialu pod tytułem Zakazana Astronomia. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek tej miniserii pod tytułem Zakazana Astronomia. Po angielsku to będzie The Forbidden Astronomy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na kolejną audycję. Do zobaczenia i do usłyszenia.